Hej pysiaki! Dzisiaj pokażę wam, jak mega prosto wykonać syreni makijaż. Ogólnie do tego looku, który dziś wykonamy, nie potrzebujemy jakichś specjalnych rzeczy i wszystko wykonacie na spokojnie w kilka minut. Pierwszą rzeczą jest podkład i korektor. Wszystkie nazwy produktów znajdziecie jakby co w opisie. Pod oczy, na brodę, na czółko i tak dalej nakładam Beauty Blenderem matowy puder transparentny oraz pędzlem puder presowany. Wypełniając brwi pamiętam o tym, aby bardziej uwydatnić łuk oraz zrobić je tak jakby szpiczaste, używając również do tego korektora. Nasze łuski będziemy robić taką siateczką, którą możecie kupić na pewno gdzieś na mieście specjalnie na wydanie halloweenowe, ale tańszym i łatwiejszym sposobem jest wzięcie takiej siateczki z owoców, na przykład z pomarańczy lub mandarynek, bo ja akurat była na gruszce, także easy. <laughs> O, jak widzicie, trochę się osypuje. Jeżeli chodzi o cień, to już wasza decyzja, jaki wybierzecie. Może być tu turkusowy, niebieski, złoto-srebrny, miedziany. Ja akurat używam do tego niebieskiego, nakładam na ramiona i na obszary, które zwykle konturuję. W obszary, gdzie są takie luki, wypełniam je srebrną, miękką kredką do oczu dla bardziej połyskującego się efektu. Dodaję jeszcze trochę turkusowy cień i mieszam, rozblendowuję razem kant z niebieskim. Tego nie musicie robić, ale ja dodaję jeszcze trochę fioletowego brokatu.
Na oczka nakładam złoty cień, który nie nakładam szczególnie specjalnie dokładnie, aby mi się troszeczkę osypał i zostawił pod oczkami taką złotą poświatę, a w kąciku nakładam białe. Robię do tego kreski na oku czarnym eyelinerem, chociaż możecie użyć do tego również białego, który też spoczko by wyglądał. Dla metalicznego wyglądu ust nakładam na nie najpierw srebrną kredkę, a na nią niebiesko-srebrną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, przesyłam buziaczki i do następnego filmiku.